Witam wszystkich w 46. części Let's Play S.T.A.L.K.E.R. Cień Czarnobyla. Przypominam, że ostatnio mieliśmy tutaj sporo strzelaniny. A, jest, jest, jest. Kurwa. Ciągle gdzieś. No, zapadalce jebane. Nie dadzą nawet troszkę porozmawiać. Kurwa. Właśnie. Leżeć, a nie. Tak, i w ostatnim odcinku niestety, pewnie jak zauważyliście, szybko musiałem skończyć. Bez wyjaśnienia, ale niestety wypadła mi ważna rzecz i dlatego tak szybko się pożegnałem. I odcinek był zazwyczaj krótszy niż zwykle i za to sorry. Ten już powinien być normalny. No i co? Chyba możemy iść. Przypominam, że jedno już zakończenie zrobiliśmy. I teraz będziemy robić drugie. Aha. Kurwa. Dobra, chuj ci w dupę tam. Już nawet nie mam ochoty chodzić za nim tam. W sumie pytanie, czy... Nie, tej amunicji już mamy bandaż. Granata nie. Chociaż potem będę pewnie żałował. O, to na pewno. Tak, tej amunicji na pewno. Dobra, chodźmy tutaj. Aha. Dobra, tamtemu kij w oko. Tylko mam nadzieję, że dobrze idziemy. Bo nie chciałbym popełnić żadnej gafy. Patrzcie, co za frajer tutaj już gotowy był do strzału. No, niezły ziomuś. <laughs> Tylko szkoda, że nie zaczął strzelać. Znaczy szkoda, no nie wiem czy... O, patrzcie, ile tam jest tych kurewek. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Kurwa, coś mi się chujowo... Nie no, co za bullshit. Zaraz ich tutaj zjedziemy z działka. Jak mnie wkurzą.
No właśnie o czymś takim mówiłem. Niech mnie lepiej frajerzy nie wkurzają. Przerzućmy się na tą broń, bo... Patrzcie! Patrzcie, ile tam jeszcze jest tych gnid. Patrzcie, patrzcie. O! Chyba kolega miał jakieś problemy. Jego strata. Tam chyba jeszcze jeden był. Schował się. Aha. Ale na niego już tak podejdziemy. On chyba nie będzie tam większych problemów robił, jeśli jest oczywiście sam. No właśnie, tak się będziemy do niego zakradać. Uuu, jeśli nie jest sam, to mogą być lekkie problemy z panem. Ale tam już go pokonaliśmy, ale się pojawił jeszcze jeden. A nie, już po kłopocie. A dobra, chuj tam. O, to na pewno. Mhm. Ojej, ile tutaj ciał jest. Dobra. Uff, kurwa, giwerek też od zarypania. A, ty skurczysynie. Dobra, nie będzie nam tutaj rył. O, właśnie o to mi chodziło. Dobrze, na razie nie jest źle, dobrze nam idzie. Lepiej, żeśmy tego nie spieprzyli. Mam wrażenie, że kółko robię. Jakiś... A ten jeszcze sobie dychał. Ej, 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 ej. Egzoszkielet. W jakim on jest stanie? Takim. A ten? Ten wyrzuć. I ten załóż. Okej. Tanie, wy macie, wy raczej nic nie macie tu ciekawego. Nie no, poważnie, my robimy chyba kółko, czy co? Nie no, bez jaj, nie. Oj, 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 co to jest? O, właśnie, naboje, bardzo dobrze, bardzo dobrze. O tak, naboje sobie weźmiemy. Bo ich chyba specjalnie za dużo nie mieliśmy. Nie no, jak teraz się okaże, że zrobiłem jakieś pieprzone kółeczko, to się zdenerwuję.
Dobra. Co to jest? To jakieś gówno niepotrzebne. To był <laughs> chyba kombinezon ten wojskowy. Tam jest chłopaków. Patrzcie, patrzcie, jeszcze broń się nam zacięła. Patrzcie, patrzcie. Kurwa, tam z pięciu było co najmniej. No, dwóch za jednym zamachem, świetnie. Co, też padł? Wszyscy tak podejrzanie? Dobra. Jesteśmy na dobrym tropie. Na antypromieniowanie sobie wezmę, bo nie wiadomo, co jeszcze nas tak w sumie czeka. Jeszcze tutaj słyszałem. A, ty gościu, kurwa. Cwaniaczku. Dobrze, że mam ten egzoszkielet, bo gdyby nie ten pancerz, to by nas spokojnie już z dwa razy zastrzelił. Jesteśmy na miejscu, panowie i panie. Ale widzę, że nie jesteśmy też sami. A, tutaj jest pan, dobra. To chyba tylko tyle, tak? Sobie zapiszę normalnie. Dobra, chyba zwykle zapiszę 373. Okej. I właśnie. I teraz... Chyba tu już nikogo nie ma, mam taką nadzieję. Teraz naszym zadaniem będzie... O, właśnie coś takiego. Rozwalić po prostu po kolei. Fajnie, broń się nam zacięła. Rozwalić po kolei takie pierdółki.
Poziom mocy spada. Uwaga! Spadła do poziomu krytycznego.
Jeszcze chyba nie, jeszcze to. Fuck, co jest?
Moc spadła do poziomu.
No i właśnie teraz zajebiemy ostatnie. Bo sobie jeszcze szybciutko zapiszemy. Ja wiem, że sporo zapisuję, ale nie chcę, żeby coś się nam zdupcyło. No i teraz zrobi się cud.
Spadek zasilania. Zakończona praca systemu.
Mianowicie, patrzcie. No tak, spełniacz życzeń, ale to już widzieliśmy. Teraz ukaże się nam pewna postać. Tylko kto to był, nie pamiętam.
No.
Здравствуй, Стрелок.
Witaj, Striełok.
Я вижу, у тебя ко мне много вопросов.
Widzę, że masz do mnie wiele pytań.
Задавай их.
Zadaj.
Kim jesteś?
Мы ноосознание, группа исследователей, которые поставили перед собой цель изменить мир.
Stanowimy efekt eksperymentu, którego celem było stworzenie nadświadomości zwanej świadomość Z. Zgodnie z naszymi obliczeniami Ziemia otoczona jest specjalnym polem informacyjnym, tak zwaną noosferą.
Известно, что Землю окружает особое информационное поле – ноосфера.
W
Она тесно связана
No.
jej skład wchodzą wszyscy mieszkańcy planety obdarzeni zdolnościami poznawczymi.
со всеми разумными существами на планете и хранит все их мысленные образы.
Naszym podstawowym zamysłem było wprowadzenie w noosferze drobnych zmian, które pozwoliłyby nam wyeliminować gniew, okrucieństwo, chciwość i wszelkie inne negatywne czynniki obecne na planecie.
Мы решили подключиться к ноосфере и внести в нее изменения, убрав все темное, что породило человечество, сделать мир идеальным.
Jednostki nie są w stanie wpłynąć na noosferę, lecz świadomość Z owszem.
Ни один человеческий разум не обладает достаточной мощью, чтобы взаимодействовать с ноосферой.
Niestety popełniliśmy błąd i nasza ingerencja stworzyła zonę, którą przez cały czas staramy się okiełznać.
Поэтому мы объединили наше сознание.
Dobra, czym jest zona i jak powstała?
Зона – это результат вышедшего из-под контроля эксперимента с ноосферой, информационным полем Земли.
To, co masz przed oczami, to rezultat nieprzemyślanej interwencji w ziemskiej noosferze.
Мы собирались подключиться к ноосфере, чтобы исследовать возможность влиять на нее.
Próby wpłynięcia na noosferę doprowadziły do miejscowego pęknięcia.
Однако во время эксперимента произошел пробой, и энергия ноосферы хлынула на Землю, меняя все вокруг.
Zona to tylko namacalny przejaw tego pęknięcia. Ukryty problem zaś jest znacznie poważniejszy, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić.
Так образовалась аномалия, которую вы называете зоной.
Co się ze mną stało?
Ты выпавший из механизма винт.
Jesteś jak śruba, która wypadła z maszyny.
Во время одного из походов к центру зоны ты слишком близко подобрался к нам.
Niestety przez długi czas umykało to naszej uwadze.
Наша защита от проникновения считалась совершенной, но тебе удалось найти путь, о существовании которого мы не подозревали.
Od chwili, gdy powstała zona, wielu ludzi usiłowało dostać się do jej centrum.
Допустить, чтобы нашу тайну узнал кто-либо еще, мы не могли.
Ale nie możemy do tego dopuścić.
Человечество пока не готово узнать правду о причинах появления зоны.
Ludzkość nie jest gotowa, by poznać prawdę. Dlatego właśnie werbowaliśmy stalkerów, obiecując im spełnienie ich najgłębszych pragnień.
Поэтому мы немедленно стали кодировать наших агентов на твое уничтожение.
Później wysyłaliśmy ich, by chronili tajemnicę zony.
По невыясненной причине оборудование дало сбой, и мы не заметили, что ты сам оказался в числе сталкеров, которые попали под наш контроль.
Gdy stalker usiłuje dotrzeć do centrum zony, by spełnić jakieś swe życzenie, przejmujemy kontrolę nad jego świadomością i zaprogramowujemy na wykonanie
В результате ты получил задание
O, to bardzo ciekawe.
określonej misji. Popełniono błąd i dostałeś polecenie zabicia samego siebie.
самого себя.
<laughs> No. Dobra, strasznie koleś długo pitoli. Czemu to się wydarzyło tutaj?
Чернобыльская АЭС была наиболее подходящим местом для наших экспериментов.
To było najdogodniejsze miejsce. Po wybuchu w 1986 na tym obszarze pozostało bardzo niewielu ludzi, więc mogliśmy pracować bez obawy, że ktoś nas odkryje.
Во-первых, после аварии 1986 года здесь осталось очень мало людей, поэтому мы могли работать без опаски. Во-вторых, станция обеспечивала нас энергией, необходимой для работы установок.
Ponadto znajdowały się tu liczne anteny o dużej mocy, które odgrywają kluczową rolę w naszych eksperymentach z optymalizacją kognitywną.
В-третьих, рядом со станцией находились мощные антенны, которые использовались в экспериментах по воздействию на сознание людей.
A ten wybuch to też wasza sprawka?
Nie, nie mieliśmy z tym nic wspólnego.
Нет, мы здесь ни при чем.
A, no to
Наш
Czarnobylską zonę
przynajmniej tyle.
эксперимент начался уже после аварии на Чернобыльской АЭС.
wykorzystano jako obszar do testów dopiero w 1989.
Co oznacza tatuaż Stalker?
Stalker — это название программы по кодированию человека на выполнение определенных задач.
Stalker to zakodowany skrótowiec, którego używamy do oznaczania agentów zaprogramowanych do określonych zadań.
На подходах к центру зоны мы расположили несколько пси-установок.
W drodze do centrum zony utworzyliśmy sieć pól psionicznych, których celem było werbowanie agentów.
Самая крупная из них известна вам как пожиратель мозгов.
Jedno z tych pól znasz pod nazwą mózgozwęglacz.
Все, кто пытается пройти к центру зоны, попадают под наш
No coś mi się
Gdy stalker usiłuje
контроль.
kojarzy.
dotrzeć do centrum zony, by spełnić jakieś swe życzenie, przejmujemy kontrolę nad jego świadomością i
Затем они проходят кодирование, становятся нашими агентами и получают татуировку сталкера.
No, coś takiego.
Рассылая их по зоне, мы влияем на ход событий и обеспечиваем свою безопасность.
zaprogramowujemy na wykonanie określonej misji. Popełniono błąd i dostałeś polecenie zabicia samego siebie.
No, mam nadzieję, że to mi się nie uda. Co to są trupiarki?
Это транспорт, которым мы доставляем наших агентов в разные части зоны.
Środek transportu, który wykorzystujemy do wysyłania naszych naznaczonych agentów do zony.
Агенты внедряются в среду сталкеров и выполняют задачи, на которые они были запрограммированы, даже не подозревая об этом.
Infiltrują oni społeczność stalkerów i wypełniają rozkazy, nie zdając sobie z tego sprawy.
К сожалению, более половины агентов при транспортировке погибают.
Niestety co najmniej połowa stalkerów umiera w trakcie przewozu. Zona jest bardzo
Oj, jak mi przykro.
Зона очень нестабильна.
niestabilna.
Dobra, co dalej?
Что будет дальше, зависит от тебя.
To zależy od ciebie. Zona się rozrasta.
Зона медленно, но неуклонно растет.
Próbujemy ograniczyć jej ekspansję, ale ludzkość najwyraźniej za punkt honoru postawiła sobie utrudnianie naszej pracy.
Наших сил едва хватает на то, чтобы сдерживать поток энергии ноосферы. Ты можешь присоединиться к нам.
Nie mamy nieograniczonych surowców, a ciała podłączone do świadomości Z w końcu umierają.
Наши силы возрастут, и, возможно, мы сумеем взять его под контроль.
Jeśli do nas dołączysz, powstrzymamy rozrost zony.
Ты можешь уничтожить нас. Тогда энергия ноосферы беспрепятственно потечет в зону.
W przeciwnym razie nie możemy przewidzieć wiarygodnego biegu wydarzeń.
К чему это приведет, неизвестно.
No i właśnie tutaj są dwa kolejne zakończenia. Chcę dołączyć do projektu Świadomość Z. To jest złe zakończenie, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie zamierzam pomagać w tym oszustwie. To jest już na 100% dobre zakończenie. Oczywiście zaczniemy od tego złego, czyli chcę dołączyć do projektu Świadomość Z. I może chociaż nie wiem, czy zaczniemy dzisiaj następne zakończenie? Nie. Dobra, zacznijmy na razie drugie zakończenie, czyli to tak zwane złe zakończenie, czyli trochę pieprzę, wiem, tak. Chcę dołączyć, dobra. Okej, cutscenka. Nasz stalker, Strielok. Nawet muszę wam powiedzieć, że na te czasy fajne animacje tutaj są. Jak na te czasy. To nie jest jakaś wyjątkowo stara gra, ale swoje lata już ma.
Давно я стрелка не видел.
Od bardzo dawna już nie widziałem Striełoka.
Неужели он погиб?
On w ogóle jeszcze żyje?
Нет, этого не может быть. Он из любой передряги выберется.
Chociaż zawsze był twardy jak skała.
С ним все в порядке.
Pewnie nic mu nie jest.
Ну что, пойдем?
Chodźmy już stąd, stary.
Пойдем, пора обедать.
Zjedzmy coś.
Я знаю, это для тебя важнее, чем судьба старого друга.
Wiem, że to cię bardziej obchodzi niż nasz stary przyjaciel.
No, na fajnego psa ma. Troszkę taki wylniały.
Ale cóż, każdy ma swój gust. No i tak, oto było właśnie drugie zakończenie, czyli raczej to złe zakończenie. Widzę, że jeszcze zostały ze 4 minutki, a nie chcę robić dzisiaj krótkiego odcinka, to zobaczymy się za chwilę, gdy to wczytam. Okej. O kurwa. Zniszczmy to jeszcze raz. Tak.
Bezpieczny spadek zasilania.
I szybko jeszcze zaczniemy kolejne zakończenie.
Praca systemu.
Oczywiście to już nie będzie takie proste. Mianowicie sami zobaczycie. Tak jest. Wiemy, wiemy. Teraz tą rozmowę przewinę, bo ten dziadek dosyć długo gada.
Здравствуй, стрелок.
Mhm, zdrastwuj, bracie.
Зона.
Tak jest, tak jest. Co dalej? I właśnie, nie zamierzam pomagać w tym oszustwie. No i właśnie niestety wywaliło mi grę do pulpitu, ale tam po prostu było nudne wczytywanie. I właśnie pojawiamy się w zupełnie innym miejscu. I teraz będziemy korzystać z teleportów. To znaczy z tego, co już się raz spotkaliśmy z tym. No i właśnie jeden już widzimy. No i niestety tutaj gra została moim zdaniem bardzo, ale to bardzo spieprzona. Ponieważ tych teleportów nie będzie 3, 4, czy tam 5 koledzy są. Kurwa, biegnij, biegnij! Tak jest. Nie będzie 3, 4, tylko tych teleportów <laughs> będzie około 30. I to naprawdę będzie nudne, monotonne i ciężkie. Uwierzcie mi na słowo. Tak, tylko jak ja bym jeszcze... Kurde, szkoda, że w tym nie mogę biegać. To jest bardzo okropny minus. Jak ja bym jeszcze wiedział, którędy ja mogę stąd wyjść, to naprawdę byłbym... A, oczywiście już muszą strzelać do mnie. Aha, czyli tędy nie mogę wyjść, tak? Okej. No proszę, no drabinka jest na górę, ja za płotem czegoś szukam. Nie no, naprawdę. Ej, ciekawe, co tam na górze będzie. O. Oj, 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 oj. Tak to my się bawić nie będziemy. Patrzcie jeszcze tutaj koledzy. Oj, zaczynasz mnie wkurzać. O ty, jakąś kuta snajperę miał. A patrzcie, tam był kolega. Uuu, ten miał bazułkę.
Jeszcze tu gdzieś są koledzy? Przecież wiem, że jesteście. O, fajnie, teraz nie mogę strzelać. Zajebiście. Dobra. Okej. Chyba już wszyscy padli. Że weźmy sobie tą broń. I chodźmy dalej. Tutaj chyba musimy wejść też wyżej, tak mi się wydaje. I właśnie to zrobimy. Aha, jednak nie wszyscy. Oho, czyli tutaj też górą musimy przejść te rury. No ciekawe, ciekawe. Ho, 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 koleżko. Z czym ty do ludzi, naprawdę. Pytanie, wy tutaj coś macie? O, kolejne trzęsienia. Te trzęsienia będą naprawdę wkurzające. I chodźmy dalej. Tylko musimy się dobrze rozglądać. Aha, już, a tam jest kolega, był. Chodził sobie. Fuck, zajebiście. Już nie miało mi się kiedy w mordę zaciąć, to się musiała teraz suczka zaciąć. No cóż, takie... O ty kurwa jebaną, gdzie jesteś? Dobra. O ty kurwo! O shit! Ty kurwo, zdychaj ty szmaciarzu jebany. Jeszcze kurwa amunicji przez ciebie natraciłem. Kurwa, gdzie uciekasz? Teraz jak żeś zaczął strzelać, uciekasz? No tam jeszcze jacyś się kręcą. A przynajmniej mają tą amunicję, która jest mi akurat potrzebna. Dobra. Okej. Pytanie, gdzie jest drugi... A, chyba tam jest drugi teleporcik. Tak z... Ej, kurwa, już myślałem, że to jest żywy. Ale to jest zwykły trup.
Dobra, tylko teraz... Jak się tam dostać? Wie ktoś? Czy nie bardzo? Aha, czyli mam wrażenie, że coś pominąłem. I chyba źle poszliśmy. Niestety takie smutne. No bo nie smutne. Tędy powinniśmy iść i chyba rurami. Coś takiego, rozkminię to. Ale ten odcinek na tym zakończymy. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc wiecie. Komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!